Najciekawszym i zaskakującym projektem jest projekt kolei widokowej ponad zaporą w Solinie. Projekt tyle trudny, że po pierwsze nie ma takiej lokalizacji nigdzie indziej, natomiast też skomplikowany technicznie, ponieważ jest realizowany w dosyć zurbanizowanym miejscu, ponad zaporą, która jest też strategicznym elementem, nie może zostać naruszona, musi być zachowane odpowiednie odległości, więc technicznie tam też będzie zastosowanych szereg rozwiązań, które pozwolą taki bezpodporowy przelot nad tą zaporą. Takim największym wyzwaniem zarówno dla nas, jak i potencjalnych dostawców to będzie właśnie ta kolej. Polskie koleje linowe jako grupa, można powiedzieć, że zagospodarowują czas około 4 milionów osób rocznie. I wierzymy, że inwestycje, o których tutaj dzisiaj rozmawialiśmy, w tej skali w ciągu 5 lat są w stanie potencjał spółki podwoić. Wszelkie plany inwestycyjne są i dalej będą realizowane z pełnym poszanowaniem zarówno przyrody, jej oddziaływania na tą przyrodę, jak i takiego zachowania charakteru albo nawet wzmocnienia tego charakteru kulturowego czy krajobrazowego danego regionu. I tutaj każda inwestycja podlega szczegółowym ocenom oddziaływania na środowisko, na krajobraz i tutaj nie przewidujemy i nawet nie chcemy żadnej drogi na skróty. Chcielibyśmy, żeby to było realizowane w pełnym poszanowaniu, bo wiemy, że to jest obopólny zysk zarówno dla regionu, dla miejsca, ale i też dla firmy.